Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva, no i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Athletic Bilbao. Jak sami widzicie, cztery mecze do końca. Dzisiaj myślę, że w tym odcinku skończymy ten sezon, tylko go sobie podsumujemy, a jutro będzie nowy sezon. Czy ten sezon kończymy jako mistrz? Przekonamy się w najbliższych czterech meczach. Nie wiem, czemu tak sobie klikam. Zobaczmy, czy to ustawiłem wcześniej. Myślę, że mogę tutaj w większości dać na, na szczęście tak. W większości oczywiście. Okej. Okej. I możemy tak y, mecz z Osasuną u siebie. Ale jeszcze tutaj Toni Sanchez, a Toni Sanchez y, a bo on chce odejść. No, będę mu odrzucał. Sorry Toni Sanchez, ale to będzie naszą ostoją tego, żeby jakieś transfery przechodziły, więc się przepraszam bardzo. Młody człowiek z FIFA. Eee, bardzo, bardzo blisko przebicia się do pierwszego składu, co cieszy, zawsze cieszy, jak się jakiś młodszy przebija. A tutaj odchodzi Lorenzo Mendes do Premier League, czyli do Luton Town dokładniej. Agustin Carmona odchodzi do Bochum, które bodajże jest w Bundeslidze, jeśli się nie mylę. Eee, Sanchez. Nie, no po prostu odpowiedziałem. Tak mu to nic nie, po, nie pomoże. Niestety czy stety. Danny Welbeck, Akturkoglu kupiony. Ciekawe transfery, to trzeba na pewno przyznać Osasunę.
Gracias por su paciencia. En unos momentos pasaremos a las preguntas. Se acabó. No hay más.
E, tutaj skład na Osasunę możemy lekko zrotować, żeby młodsi się nagrali.
Myślę, że te zmiany możemy tak zrobić. I tak możemy rozpocząć mecz z Osasuną, który wygrywamy na spokojnie. Asensio z hat-trickiem i Welbeck dla Osasuny daje, daje nam hat-tricka. Daje, daje nam hat-tricka. W ramach jej hat-tricka punktów, co oddziela nas pięć punktów od drugiego miejsca, dokładniej od Atletico Madryt. Co jest dosyć ciekawe spostrzeżenie moim zdaniem. To jeszcze damy pod balans większość. Okej. Też tak. Balans. Gramy teraz z Celtą na wyjeździe, a potem dwa me- tylko dwa dni przerwy i mecz z Sewillą. A tutaj kupiony został, jak dobrze spojrzałem, myślę, że wejdzie sobie Munian. Albo nie, Baena wejdzie. Ehm, a co chciałem powiedzieć, że Manu Kone został kupiony przez Celtę Vigo. Dosyć ciekawy transfer. I niestety przegrywamy. Dla nas tylko Nico Williamsa dla Celty, e, Douvikas i Nunes. E, ale Atletico też remisuje, co jest... Też remisuje. Remisują, co daje, poprawia nam nasz humor. To na pewno. Jak mówiłem, teraz mecz z Sewillą. Więc tutaj chyba nawet Old out on energy dla wszystkich damy, bo no nie jest kolorowo. Dobra, jeszcze tutaj Baena. Marmol niech tak będzie miał. Deulofeu może mieć tak. Nawet tak. Borys też tak. Okej. Dosyć dziwnie ułożony kalendarz, tak moim zdaniem. Ale co zrobić? Yy, Sevilla zmęczona. Trochę sobie nie poukładali. Yy, ktoś kupiony. Nikogo nie widzę. Chyba jest tylko João Mario kupiony yy, z innego klubu. On jest chyba z Porto, ten João Mario, tak mi się wydaje bynajmniej.
Sea todo el mundo bienvenido. Las preguntas comenzarán en breve.
Ale zważając z tego faktu, chcemy wygrać ten mecz oczywiście.
Teraz zobaczymy, czy potwierdzimy tutaj, że faktycznie zasługujemy na fotel lidera na swoim stadionie.
Se acabó. No hay más.
Co do zmian, Guerra się świetnie rozwinął. Marmol również. Czy jakieś zmiany? Nie. Myślę, że tutaj chcemy wyjść jak najlepszym składem. Więc zobaczmy. I wygrywamy. Nico Williams w trzeciej minucie i Deulofeu z nietrafionym karnym po wejściu z ławki. Yy, no, Sevilla nie zagrało nic specjalnego, ale i tak man of the match to jest nasz bramkarz Unai Simon. To widać, że tutaj naprawdę się postarał, bo tam Nico Williams z bramką go nie prześcignął w punktacji. A bardziej w punktacji, w ocenie. A co do meczu, to mamy <laughs> Mistrzostwo Hiszpanii. Słuchajcie, jakby, no ja nie wiem, ja naprawdę nigdy, nigdy bym nie zakładał, że w pierwszym sezonie Atletico Bilbao my wygramy ligę. Sorry, szybki łyk na wodę. Ale kończąc to, no, niesamowity sezon. I w mocnym, mocnym tutaj wchodzimy e, składem albo formą do Champions League. E, no, więc mecz ostatni z Rayo Vallecano. osiem dni przerwy aż. I myślę, że możemy kropkowo to chyba przesunować, żeby potem wejść do meczu. Coś takiego bym zrobił. Żeby zobaczyć, jak podnosimy puchar. Bryce Barrera, jeśli dobrze widzę. To jest bardzo duży rozwój u tego zawodnika, co mi się podoba. Ale tak, Bryce Barrera, dobrze powiedziałem. Bryce Barrera osiemdziesiąt cztery. Niestety nie. Joan, Joaquin Navas osiemdziesiąt pięć, no niech już będzie. I ostatni Gregorio. Mamy tu jakiegoś Gregorio. Jest Gregorio. Carrizo. Zobaczmy, czy to jest dobry Gregorio. Myślę, że tak. No, nie jest to jakiś e, niesamowity potencjał. No, ale zawsze warto mieć takich, tak? Jak mi się zdaje.
Eee, no. Więc jeszcze sobie tutaj chciałem z-, zmienić. Munion już schodzi i Bares wchodzi w jego miejsce. Asensio tutaj na razie trzyma swoją pozycję. Eee, Unai Simon już osiemdziesiąt siedem, super, super to widzieć. A co do meczu, no to jak mówiłem. Eee, albo my tak zobaczymy, jakby to zrobić. Dobra, obejrzymy go kropkowo i wejdziemy na ostatnie minuty, żeby zobaczyć, jak podnoszą puchar. Niestety nie gramy u siebie, tylko na wyjeździe. Szkoda, że, szkoda, że na wyjeździe. Ale puchar cały czas będzie podniesiony. No i tutaj Unai Simon świetną obroną. Tam nic nie mówiłem, bo w sumie <laughs> nic się nie działo. Więc za to was, za tą ciszę was przepraszam. Ale no teraz tutaj Rayo Vallecano trochę atakuje, ale znowu Unai Simon. Tutaj słabe przyjęcie Guruzety. No i cały czas to Rayo Vallecano niebezpiecznie. No, cały czas tutaj. Naprawdę nie jest kolorowo. Rayo Vallecano się świetnie utrzymuje przy piłce. Tylko żebyśmy bramkę nie stracili. No, tutaj naprawdę nasze podania w ogóle nie, nie, nie działają. Nie, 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 naprawdę. Jest tragicznie. Ale na szczęście tutaj spalony. I pierwsza połowa, gdzie u nas niektórych zawodników cztery kropka siedem Asensio. No nie pobiega sobie, więc zostanie zmieniony. Eee, Deulofeu jeszcze wejdzie. Może Marmol wejdzie za Winiana, to już kojarzę. I na Zaniko. Zaniko... No Niko, nie, Niko tutaj lekka gwiazda tego zespołu. Lekka bardzo. Więc lepiej chyba go zostawić na boisku. Jeszcze Vesga tutaj cztery dziewięć, go nie zmieniłem. No miejmy nadzieję, że to dużo nie zmieni. Jeżeli go możemy za chwilę zmienić.
Dobra, Wezgę zmienimy. Wezga. Myślę, że Herrera może sobie wejść. Tak zrobimy. Ale teraz już Rayo Vallecano niebezpiecznie, ale Unai Simon z kolejną świetną obroną. Teraz atakujemy. Jest chyba Deulofeu, jeśli dobrze kojarzę numer. Jest strzał, ale tutaj bramkarz świetną obroną. Bramki nie ma. Jest strzał, ale kolejna obrona bramkarza. Bo tutaj e, obu bramkarzy popisuje się niesamowitymi obronami. No i kolejna obrona. I jest. W końcu ktoś strzelił. Na szczęście Javi Guerra strzela dla nas w siedemdziesiątej dziewiątej minucie, żeby tutaj podkreślić naszą dominację tego sezonu w La Liga. Kontratak mamy.
Well, it comes down to the final five minutes.
I jest wrzutka, niestety nic z tego. Kolejna niesamowita obrona, jeszcze myślałem, że druga bramka, niestety nic z tego. No i... Aha, Jezu.
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side
Nie wiem, czy teraz wiecie, co, co, czego nie zrobiłem.
their victory.
Ech. Nie, no, niesamowity jestem. Ech, specjalnie oglądaliśmy <laughs> ostatni mecz, żeby nie zobaczyć tego, żeby, że podnosimy Puchar La Liga. Nie, ja... Kończmy już ten odcinek, naprawdę. Niesamowity jestem. Przepraszam was za to. Dziękuję, do widzenia i widzimy się jutro. Cześć.